Żeby każdy, kurczę, sobie lizaka lizował. Przemek, widzę, ma ochotę.
Tęczowe lizaki.
A ja? Wszystkiego najlepszego. Proszę bardzo.
Chciałem się zapytać, dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Portal Tylko Tata. Chciałem się zapytać, czy odnośnie alienacji rodzicielskiej, jak Lewica się zapatruje odnośnie artykułu 207, który będzie projektowany w ustawie 60, 63.
Znaczy,
Ale ta ustawa jest już w polskim parlamencie.
znaczy
Jest zespół parlamentarny.
jest w Senacie na etapie tego komisji.
Konsultacji.
Ale to co, Senat z taką inicjatywą wychodzi, tak?
Tak.
Rozumiem, panów.
Znaczy w tamtej kadencji był to 776, niestety kadencja się skończyła, a w tej kadencji jest pod numerem 63 w Senacie.
Patronatem jest Krzysztof Kwiatkowski.
Znaczy nie widziałem projektu, ale ja bardzo chętnie się zapoznam, no na pewno, jeżeli można, bardzo proszę, bardzo proszę.
Czy można wysłać na maila?
Asiu, to Asia poda panu maila sejmowego, żeby pan wysłał, bardzo chętnie się zapoznam, dobrze?
Ma pan możliwość zapisania?
A jak Lewica się zapatruje do zmiany w ogóle kodeksu karnego, jeżeli chodzi o utrudnianie kontaktów z dziećmi drugiemu rodzicowi?
Zawsze mogę napisać sobie telefon.
Znaczy generalnie nie jestem zwolennikiem żadnego utrudniania. Jeżeli rodzic powinien być traktowany zarówno, czy to jest mężczyzna, czy i kobieta, równo w tym zakresie. Jeżeli rodzic zasługuje na dostęp do dziecka, to powinien taki dostęp mieć umożliwiony.
No, dziękuję bardzo. Zresztą adres
Więc jeżeli ten przepis i te przepisy do tego zmierzają, to jestem całym sercem za.
normalny. Normalny.
Zapraszamy także, dzisiaj będzie tutaj też protest rodziców, którzy mają utrudniony ten kontakt. Będziemy rozdawali baloniki.
Super. Super. Życzę powodzenia i na pewno się zapoznam.
Dziękujemy.
Dzięki.